Ponieważ odległości między budynkami są duże i robi się tak jakby dziura w przestrzeni. Jest taka zasada psychologiczna, to zbadano, zmierzono i to rzeczywiście jest, że jeżeli między jednym miejscem charakterystycznym a drugim jest więcej niż 50 metrów przerwy, to przestrzeń jest urwana, przestrzeń jest nieidentyfikowalna i określa się to, że przestrzeń straciła swoją ciągłość. Bloki niszczą przestrzeń w Trójmieście, na Starówce, ponieważ niszczą ciągłość odbioru przestrzeni. I między tym miejscem, między tymi budynkami tutaj, a tamtym jest siatka. Dlaczego jest siatka? Bo tutaj nie ma żadnej przestrzeni. To jest już koniec. Starówka się kończy. Jak ludzie się przenosili do miasta, to tracili łączność z przyrodą i z sobą, bo w mieście jest bardzo dużo przestrzeni publicznej dostępnej dla wszystkich. I takim wyjściem w mieście były podwórka. Kilka rodzin, kilkadziesiąt rodzin miało coś własnego, miało podwórko. Do podwórka wjeżdżało się z bramy i można było być u siebie. Można było żyć bardziej intymnie. Można było wywiesić bieliznę, zrobić sobie szałerek, wyhodować kwiatki. Po prostu można było się bawić, można było grać w siatkówkę. W tej chwili tego nie ma. To, co odbieramy jako urok Starego Miasta, to jest w dużej, dużej mierze podwórko. Ale jaki jest problem z takimi podwórkami? Problem, że no to jest stare, to się rozpada. Jeżeli ktoś nie ma pieniędzy, a przeważnie takie miejsca zamieszkuje biedota. Był taki pomysł, żeby zniszczyć burżuazję, zniszczyć mieszczan, czyli osiedlać robotników, ludzi, którzy nie mają pieniędzy, ludzi, którzy pracują, są najemnikami, tworzą nowy, wspaniały świat, nową, wspaniałą przyszłość. To jest budynek zbudowany po wojnie, nowy, i on zachował to, co jest charakterystyczne dla Gdańska, to znaczy cegłę i kamień. To jest budownictwo typowo holenderskie. Holendrzy zbudowali w dużej mierze Gdańsk. Cały szkielet i wszystko, co jest charakterystyczne i znaczące dla architektury. Krawędź budynku, linie oddzielające poszczególne piętra, obramowania okien, obramowania drzwi, linia łącząca ścianę z dachem. Wszystko było robione przez Holendrów w białym kamieniu, natomiast wszystkie wypełnienia były z cegły. Holendrzy często smołowali cegłę. W tej chwili ta tradycja zupełnie upadła. Smołowali cegłę i wypalali ją. W ten sposób ona była zupełnie odporna na wilgoć, a tutaj jest Gdańsk, tutaj jest dużo wilgoci. Jak wjeżdżam do Gdańska, to 30 km przed Gdańskiem wiem, że już tu wjeżdżam, dlatego że czuję wilgoć w powietrzu. Ten budynek zbudowano w latach 60. i 70.
I zbudowano go z dużym szacunkiem dla takiej tradycji. Jak jestem w Holandii, to nie widzę przejścia między starym XVI-XVII wiecznym miastem a nowymi budynkami, dlatego że one zachowują kształt, proporcje i zasady, tak jak tutaj. Pomyślałem sobie kiedyś w stanie wojennym, że gdyby ktoś zaczął hodować kury i świnie na balkonie i gdyby naprawdę było ze 100 ludzi, którzy tak robią, to wszyscy by to zrobili. I byłaby taka wielka, wspaniała wieś. Taki szałerek w środku kamienic to jest przykład właśnie przeniesienia ludzi ze wsi do miasta. Przy braku przestrzeni, przy braku normalnych, no, tego, co normalnie jest w gospodarstwie, to coś takiego jak szałerek, jak komórki na środku podwórka, jest takim żywym przeniesieniem wsi do miasta. To jest strasznie charakterystyczne dla tego, co jest w tej chwili w Polsce. Tym bardziej, że przepisy temu sprzyjają. Dużo łatwiej wybudować coś takiego niż dom. Nie wiem, jest dużo więcej szałerków niż domów. No, takie są czasy. Polska to jest taki dziwny kraj, w którym trud górnika wypracowuje dobro narodowe. Dobrem narodowym górnika jest węgiel. Węgiel jest najtańszym środkiem do opalania. Dużo tańszym niż gaz, niż cokolwiek innego. Dlatego ludzie opalają węglem. To nic, że to jest trujące, szkodliwe i w ogóle, ale po prostu to jest tanie. Nikt nie pomyślał o tym, żeby ekologię z ekonomią powiązać. Nie dość, że to jest tanie, to jest w miarę niezależne. Dlatego, że możesz kupić ten węgiel i nim palić. W tych budynkach mieszka kolega. Opowiadał mi dużo o historii tych domów. Więc oczywiście mieszkają tu normalni ludzie. Ale to, co jest barwne w takich miejscach, to są degeneraci i alkoholicy. Jakieś rodziny, jakieś walki, klasa robotnicza. Mówił, że to jest poważna wylęgarnia, chociaż teraz czasy się zmieniają i coraz więcej ludzi żyje normalnie, no trudno, trudno się degenerować przez cały czas, Bronx to nie jest. A co jest fajne w tym mieście, to, że to się tak przeplata, to jest socjalizm cały czas. W tym całych budynkach czuć socjalizm. Ludzie nie mieszkają tam, gdzie chcą, tylko tam, gdzie ich wkwaterowano. A te budynki, jak patrzy się na taką sztukaterię, na to, co jest wokół takiego okna, to jest strasznie drogie. W tej chwili, żeby to odtworzyć, no nikt nie ma pieniędzy na to. To jest odpowiedni beton, odpowiedni, no to nawet nie jest beton, to nie wiadomo, kiedy to powstało. To może być beton, a to może być szlachetny tynk z białkiem użytym do łączenia zaprawy. Białko umiejętnie użyte do zaprawy potrafi tak utwardzić zaprawę, że ona jest twardsza niż beton, że szybciej cegła skruszeje niż zaprawa puści. Zresztą to widać.
Klatka schodowa kamienicy czynszowej dla robotników i biednych urzędników. Początek naszego wieku. Inne czasy, inna stylistyka. Każdy element jest rzeźbiony i zdobiony. Klatka jest strasznie wąska i to jest naprawdę strasznie biedne. Natomiast poziom estetyki jest dużo wyższy niż w budynkach budowanych współcześnie dla ludzi. Gdzieś w latach 30., 40. zapanowała koncepcja, żeby nie ozdabiać niczego, żeby cała przestrzeń była szczera. Szczera to znaczy mówiła o tym, do czego ona służy. Jeżeli była poręcz, to ona miała być prosta, najlepiej z blachy, z metalu i ona miała służyć tylko i temu, żeby rękę na niej oprzeć i żeby wejść. Kiedyś uważałem, że każdy przedmiot jest piękny i nawet dla robotników starano się tą piękno zrobić. A w tej chwili co mamy? Gołą żarówkę. To jest sierociniec, piękny budynek z XVII wieku, oczywiście zapchany szałerkami na swoim dziedzińcu. No to na pewno było strasznie. Dzieci, które nie miały rodziców, były w zasadzie darmową siłą roboczą. Taki sierociniec to był mały obóz koncentracyjny, w którym te wszystkie dzieci pracowały. I to bardzo, bardzo ciężko i intensywnie. Także budynek jest piękny, ale historia tego budynku jest tragiczna. Chociaż nie wiem, może lepiej żyć, pracować, być niewolnikiem niż nie żyć. Ale wcale nie jestem pewien. A tutaj są boiska. To są boiska do tenisa. To jest miejsce, tutaj nieopodal, w którym jest Poczta Polska i kiedyś w ramach budzenia uczuć patriotycznych, zaraz za tym sierocińcem jest ta poczta, w ramach budzenia uczuć patriotycznych Edward Gierek postanowił wybudować pomnik poległych obrońców Poczty Polskiej. I żeby pokazać, że to jest bardzo nowoczesne miasto i dba się o jego rozwój, założono tutaj elektryczność i stworzono boiska do tenisa. Dlatego, że każdy kulturalny człowiek gra w tenisa. I te boiska tutaj do tego tenisa i do siatkówki już prawda, niszczeją chyba 30 lat. Lampy oczywiście nie działają, żadnych siatek nie ma, nic tu nie może powstać. Mamy taką dziurę.
Teraz któraś z was będzie biegała kółka.
Podoba się tobie to podwórko?
Tak.
Co, dlaczego?
Można tu pograć w kosza.
Przestrzeń jest tak zdewastowana, że trudno czegokolwiek upilnować. To jest ważne miejsce dla przyszłości Starówki. Dlatego, że to jest styk między terenami budowlanymi i przemysłowymi i tutaj nie ma żadnej obwodnicy Starego Miasta. A to jest naprawdę historyczna granica między tym, co było kiedyś, a tym, co było później. Są kanały, są zajezdnie autobusowe, jest dużo przestrzeni. Tutaj można poprowadzić wielopasmową ulicę z drogą, z tramwajem, z czymś. Tu można zbudować obwodnicę Starego Miasta, bo jest na to miejsce. To jest końcowy odcinek wejścia do Portu Gdańskiego, starożytnego wejścia do Starego Portu Gdańskiego. Stary Port Gdański to było nabrzeże tuż przy Starym Mieście. Tamto nabrzeże. To jest Motława. I Port Starego Gdańska mieścił się tuż przy kamienicach. Żuraw był urządzeniem wyciągającym towary na nabrzeże. Port zaczynał się portem rybackim i tutaj jest targ rybny. Natomiast dalej były porty przemysłowe. Ten cały towar przerzucano na wyspę Spichrzów, on był tam magazynowany i wychodził znowu tym samym wejściem w świat. Te dymy i wielkie hałdy węglowe to jest przykład pomysłu na centralne ogrzewanie całego miasta. Jest to elektrociepłownia Ołowianka, która zanieczyściła i zniszczyła swoimi wyziewami Stare Miasto. Jest opalona oczywiście węglem, mimo tego, że Zatoka Gdańska leży na dużych pokładach gazu ziemnego. Starczyłoby go na wiele lat, wiele dziesiąt lat na ogrzanie trzech województw. Okolice Metalzbytu to jest styk typowej architektury przemysłowej z architekturą mieszkaniową. I w tym miejscu można by zbudować most łączący Gdańsk, Wrzeszcz z Gdańskiem Stogami. Jak gdyby północna obwodnica Starego Miasta. Ta obwodnica pozwalałaby na znaczne skrócenie odległości między Wrzeszczem a Przeróbką, Stogami i Siedlcami, co związałoby tamte dzielnice z resztą Gdańska, bo do tej pory trzeba to wszystko objeżdżać. Do tej pory to wszystko trzeba objeżdżać naokoło i to nie jest wygodne.
Gdańsk został założony na takiej wyspie między Motławą, Radunią, a potokiem Strugi, który stąd przez ulicę Szeroką szedł do Motławy. I tutaj był Stary Gdańsk i gród najpierw piastowski, potem krzyżacki. Potem Gdańsk się rozrósł w tą stronę, potem jednocześnie rozwijając się tutaj, aż objął całe tereny w obrębie tej fosy. I on zawsze miał jakiś problematyczny koniec tej strony. Gdańsk zawsze był w związku z tym zdobywany od tej strony, bo tutaj nie bardzo miał swój koniec. Od strony lądu otaczały go pagórki, Biskupia Górka i inne. I póki druga wojna nie zniszczyła Gdańska, to on był dość dobrze skomunikowany. To znaczy tutaj był jeden dworzec kolejowy, obsługujący tą główną część miasta. Tutaj był drugi dworzec kolejowy, obsługujący tą część i tutaj kolejny dworzec. Mały dworzec. Naokoło miasta biegła obwodnica od zasypanych wałów miejskich wzdłuż bastionów, górą, szczytem tych bastionów, aż do Motławy. Tutaj był prom, przeprawa i znowu pod walem przy stoczni szła z powrotem. Dzięki temu Gdańsk był dobrze skomunikowany. Dworce, obwodnice. W tej chwili tego przejścia promowego nie ma. Na miejscu tego dworca jest stadion GKS-u i targowisko. Na miejscu tego jest drugi stadion. Czyli zamiast komunikacji są stadiony. No taka koncepcja. Mi to szkodzi. Na Biskupiej Górce był w czasie Wolnego Miasta Gdańska teren niewojskowy. Bo inaczej. Te góry były bastionami, tutaj była armia. Potem jak doktryny wojenne się zmieniły, to po I wojnie światowej to przeznaczono na teren niemilitarny. Teraz z dojściem faszystów do władzy znowu były tutaj koszary i to w zasadzie się nie zmieniło. Gdańsk od tej strony jest blokowany przez zabudowę militarną. Tak samo tutaj wszędzie są, tu jest z kolei więzienie. Tak jak kiedyś Gdańsk był obwiedziony wałami i wodą, tak w tej chwili on jest obwałowany terenami niedostępnymi dla ludzi, to znaczy terenami policyjnymi, terenami więziennictwa, terenami przemysłowymi i No i w zasadzie nie ma żadnych perspektyw rozwojowych. Kolej skróciła się do tego miejsca, w związku z tym ten rejon żyje. A żeby się dostać tutaj albo tutaj, to trzeba pokonać straszną drogę, ponieważ tutaj nie ma żadnej przeprawy i tutaj nie ma żadnego dworca. Autostradę zbudowano w tym miejscu. To jest ulica Podwale Staromiejskie. Tutaj w zasadzie niczego kiedyś takiego nie było. To była nowa koncepcja. Tutaj jest Leningradzka, w tej chwili jakoś inaczej się nazywa. I ona tak przecina tą całą historyczną część miasta, dzieląc go na dwie części. Na zaniedbane tereny przemysłowe, na tereny mieszkaniowo-turystyczne, jakieś takie nie wiem, plakatowo-propagandowe i na tereny, które są kompletnie niezagospodarowane dla miasta. No i tak to miasto, nie wiem, naprawdę ma małe szanse na to, żeby się rozwijać. Centrum przeniosło się raczej do Wrzeszcza, raczej w tamtym kierunku.